Macieju, dzień dobry, cześć.
Cześć, cześć.
Maciej, witamy Cię w telewizji MultiPEGAZ w ramach stałego cyklu naszego Ludzie i Pasja. Chciałbym, ponieważ jest wiele wątków, które chciałbym z Tobą poruszyć. My w ramach tego spotkania mamy jakieś dwanaście, maksymalnie piętnaście minut na to, żebyśmy mogli porozmawiać.
Mhm.
I ja bym chciał się zapytać Ciebie, bo też troszkę jakby znam specyfikę Twojej pracy, w sensie jakby liczbę godzin, którą poświęcasz na, na to, co robisz.
Mhm.
Będziesz chciał, to sam ewentualnie opowiesz. Ale interesuje mnie, jakby, jak Ty sobie radzisz z tym natłokiem pracy, z odpowiedzialnością, którą w pracy masz, bo, bo pomagasz ludziom. <clears throat> Takie mam wrażenie, że tak gdzieś taka misja poza jakby zawodową sferą też z tyłu głowy jest, a jednak znajdujesz czas na to, żeby, żeby zadbać o siebie w sposób inny niż, niż by się wydawało. Jak sobie radzisz z tą, z tą ilością obowiązków?
No, wiadomo, no są chwile łatwiejsze, trudniejsze, ale to może takie trochę aż za piękne, żeby być było prawdziwe, ale jest dużo mądrości w tym, że jeżeli twoja praca jest twoją pasją, to nie przepracujesz w życiu ani dnia. I faktycznie wydaje mi się, że dużo, to odgrywa dużą rolę, że to jest nie tylko praca w sensie zarabiania pieniędzy, odbijania godzin i tak dalej, ale też jakby zainteresowanie, też zaangażowanie, też duża bardzo satysfakcja. No ale to jedno, a z drugiej strony wszyscy wiemy, że absolutnie podstawą jest to, że musi być jakiś balans. Życie osobiste, życie zawodowe, zdrowie. Dlatego jakaś regularna właśnie aktywność fizyczna, regularne treningi w ramach możliwości. Chociaż czasami się nie chce, czasami się ciężko zmotywować, ale z każdym kolejnym razem jest lepiej. I chyba na przestrzeni lat tak dużo różnych doświadczeń zawodowych, od pracowania tylko w powiedzmy tydzień etatowych godzin, po pracowanie cztery doby z rzędu na przykład. Wydaje mi się, że balans. Ja, teraz już kiedyś tego nie czułem, teraz już to czuję, jakby samo się balansuje.
Nasi widzowie wiedzą, że my nie mamy też scenariusza na rozmowę, więc to jest pierwsze pytanie i ty zahaczyłeś rzeczy, które, <clears throat> których trudno nie złapać, bo też o tym mówiliśmy. Czyli właśnie to, że jeżeli kochasz to, co robisz, to, to nie przepracujesz tego dnia, więc rozumiem, że to wynika gdzieś z takiej głębokiej potrzeby pomagania i bycia dobre, do, dobrym w tym, czym, czym robisz. Bo ty też cały czas jest, jakby się szkolisz, cały czas się edukujesz. To nie jest tak, że już raz zdobyte.
Mm, tak, tak, tak. Jakby to jest, myślę, podstawa ta, ta potrzeba, ale też no, dobrymi intencjami jest piekło wybrukowane, także w parze z tym, no, dla mnie na przykład taka bardziej intelektualne zainteresowanie tym, satysfakcjonujące to rozmyślanie, analizowanie, dochodzenie do wniosków. Wiadomo, zawsze w środku całej mojej pracy jest człowiek, tak, w naczelnym punkcie i to on i jego jakby dobrostan i, i potrzeba jest najważniejsza. Natomiast chęć pomagania plus takie pasja w sensie intelektualnym i naprawdę no, są dni oczywiście gorsze, prawda, zmęcz-, męczące i tak dalej, ale zazwyczaj od lat już przychodzę do pracy jakby uśmiechnięty i wychodzę może zmęczony, a zazwyczaj też uśmiechnięty.
Ja, ja Macieju, <clears throat> mam taką nadzieję, że też oglądają nas młode osoby, które są na, na początku jakiejś ścieżki zawodowej i mam nadzieję, że z tych filmów, które oglądają, też wyciągną taki wniosek właśnie, że jakby robiąc to, co się kocha, e, tak jak, czy, czy jest to moją, twoją pasją, to co robimy, to, to nie jest tak, że to jest wszystko tylko z góry. To jest to, co powiedziałeś, przychodzi zmęczenie, nie chce się, ale jakby u góry i tak jest na końcu jakaś satysfakcja.
No tak, to każdy aspekt życia właściwie, jak się nad tym zastanowimy, trochę tak działa. E, dieta, bardzo częsty problem, tak? Trzeba się przemęczyć, żeby, żeby organizm jakoś o organizm zadbać, żeby schudnąć. Aktywność fizyczna. No każda forma edukacji działa tak samo. Nie ma ludzi, którzy się rodzą z ogromnym zasobem informacji i kompetencji. Wiadomo, niektórzy są troszkę bardziej biegli w czymś, inni w czymś innym, ale nikt się nie rodzi od razu ze wszystkim. To tylko pracą, determinacją i jakby i pasją właśnie.
Trochę mogę powiedzieć też, że to kwestia nawyków jakichś, tak jak mówiłeś o treningu na przykład, że nie zawsze się chce, ale wiesz, że jest godzina, wiesz, że jest dzień i mimo zmęczenia jednak to wchodzi w krew i idzie się.
Mhm. Tak, tak, tak. No całe nasze życie w mniejszym lub większym stopniu, może nie zawsze chcemy o tym myśleć, ale to są w gruncie rzeczy nawyki pewne. Od tego, prawda, o której wstajemy, jak się organizujemy rano, po to, o której chodzimy spać i w jakiej pozycji śpimy.
Mhm.
To wszystko jest pewna czynność nawykowa.
Z punktu widzenia takiego, takiej satysfakcji w życiu, to myślę, że to nie jest nic złego. Byleby pamiętać, żeby być otwartym na ewentualne zmiany w tych nawykach, tak? Bo to się nam kojarzy tak, że, że rutyna, że, że nudno, że wtórnie, ale jeżeli jest się otwartym na zmiany, to każdy chyba wie, że życie dostarcza dużo zmian.
Mhm. E, bo powiedziałeś o dobrostanie. To mogę wyciągnąć taki wniosek z tej krótkiej rozmowy, że, <clears throat> że no jeżeli, nie wiem, nie czuję się jakoś komfortowo, chociaż to takie słowo w dużym, dużym nawiasie, w tym, co robię, to żeby to zmienić, to powinienem się przyjrzeć swoim nawykom, żeby do tego dobrostanu zmierzać, cokolwiek on by nie oznaczał teraz, bo nie będziemy rozwijali jakoś tego bardzo obszernie.
Mhm. Mhm. No to
Trochę pytam o twój teraz jakby <laughs> zawodowy temat.
yy... rozumiem, rozumiem. Bardzo bym powiedział, że to są sytuacje indywidualne, aczkolwiek yy, czasem faktycznie to jest kwestia tego, że, że nasze nawyki są złe, że nasze yy, przede wszystkim yy, oczekiwania.
Mhm.
Bo to jest coś, z czym najczęściej jakby się spotykam, że, że jest źródłem takiej frustracji i, i złości i żalu. To jest to, że się oczekuje właściwie nie wiadomo na podstawie czego różnych rzeczy od pracy, od innych ludzi, od członków rodziny, od świata.
Mhm.
Potem, kiedy te oczekiwania niechybnie nie są spełniane, no to pojawia się smutek, rozczarowanie, złość i tak dalej. Więc urealnienie swoich oczekiwań i taki jakby szczere spojrzenie na, na siebie, ale też na to, co jest dookoła, każdemu wyjdzie na dobre. Bo dla każdego przecież znajdzie się jakieś miejsce na świecie, jakaś ścieżka, w której będzie się czuł dobrze. Tylko tak jak ze wszystkim, tak i tu trzeba trochę się napracować, żeby taką ścieżkę znaleźć. No, nikt się przypadkiem nie przewróci o ofertę pracy swoją najlepszą w życiu, tak? To, to też no.
To z czego te oczekiwania mogą wynikać, a jak myślisz?
No, nasze oczekiwania, tak jak w ogóle całe nasze postrzeganie świata i innych osób jest bardzo u każdego różne i to mówimy jakby zdrowych ludziach.
Mhm.
I zazwyczaj ono wynika z naszych doświadczeń. I to nie tylko doświadczeń takiego życia dorosłego, ale przede wszystkim doświadczeń tego życia wczesnego, takich, których możemy nawet nie pamiętać. Tego, jak był świat przedstawiany w domu, tego, jakie były relacje w rodzinie, jak wyglądały te takie lata, w których człowiek się formułuje. No bo przecież Pierwszą osobą, od której dziecko dowiaduje się w ogóle, że świat istnieje, jest jego matka. Tak? I to każde dziecko, bez wyjątku, nawet dzieci, które zostały jakoś osierocone, i tak pojawia się opiekun, opiekunka, która za tą matkę jakby funkcjonuje. Więc przede wszystkim szukałbym w takich, w tej sferze jakby problemów, jeżeli ktoś ma oczekiwania, które no niekoniecznie pokrywają się potem z rzeczywistością.
Czyli poznanie siebie w kontekście oczekiwań i urealnienia ich to też jest ciężka praca, no ale może się zakończyć bardzo przyjemnie, jeżeli popatrzymy na to w sposób taki bardzo realny, czyli zaglądanie trochę do siebie to wymaga dużej uwagi.
Tak, tak, tak. Aczkolwiek no, nie sposób się nie zgodzić, że jest to ciężka praca, ale jeżeli właśnie wszystko znowu jest kwestią oczekiwań i podejścia, bo jeżeli podejdziemy na przykład do takiego procesu badania siebie, czy w postaci na przykład terapii, jeżeli do tego podejdziemy jako do żmudnego obowiązku, to możemy tam chodzić latami i nic z tego nie wyniknie, bo nie ma tego wewnętrznego, tej potrzeby zmiany. A jeżeli podejdziemy do tego z poziomu takiego, jak powinniśmy do wszystkich wyzwań w życiu w miarę możliwości, czyli zaciekawimy się, zaciekawimy się, ciekawe co z tego wyniknie, ciekawe czego się dowiem, ciekawe co się może wydarzyć.
Mhm.
W obliczu jakby każdej życiowej sytuacji, z jaką się spotykamy, nowej przede wszystkim, człowiek ma instynktownie do wyboru albo się zaciekawić, albo się wystraszyć. I zazwyczaj jest to jakiś miks tego wszystkiego, bo każdy się boi nowości. Natomiast dopóki to ta ciekawość i to, ta, to zaangażowanie przewyższa nad tym lękiem, to człowiek sobie da radę.
Okej. Okay. Macieju, jak się okazuje, minęło kilkanaście minut naszej rozmowy, więc zbliżamy się, zbliżamy się do końca. Ja bym jeszcze tylko chciał nawiązać i poprosić Cię o takie podsumowanie. <clears throat> Ja trochę specjalnie użyłem tego sformułowania, że to ciężka praca, bo teraz też jest, mam wrażenie, że żyjemy w takim świecie konformistów, czyli żeby wszystko przyszło szybko, łatwo, bez jakiegoś wielkiego wysiłku. I jak tylko mamy na myśli, że coś musimy zrobić z jakimś tam większym wysiłkiem niż zazwyczaj, to, to, to gdzieś to schodzi na plan dalszy.
Mhm.
Z twojego doświadczenia jak to wygląda?
Mm. Akurat nie wiem, czy w ten sposób o tym myślałem.
Na pewno właśnie dużo bardziej wyśrubowane są oczekiwania ludzi i myślę, że przede wszystkim jakby takie zjawisko, które obserwuję, to jest to, że młodzi ludzie, no bo to jak ustaliliśmy już w młodości się zaczyna, którzy nie mają inspiracji, nie mają jakby punktu odniesienia w swoich rodzicach, w swoich bliskich, nie wiem, w literaturze, w autorytetach takich klasycznych, no i się odniosą do kultury masowej, a w kulturze masowej każdemu jest łatwo, każdy jest piękny, każdemu się udaje, każdy jest zdrowy. I my wiemy jakby intelektualnie, że, <clears throat> że tak przecież nie jest. Ale jak się odpowiednio dużo tego nawchłania, to potem, kiedy okazuje się, że jednak no, nikt nie wygląda w życiu tak, jak wygląda na zdjęciach, na plakatach, no to jest rozczarowanie, że jak to jest możliwe, że przecież miało być tak pięknie. I tu chyba jest clue tego, dlaczego te oczekiwania, które nie zostały odpowiednio uformowane, potem są zapychane nierealnymi.
Mhm. Czy bądźmy ostrożni, uważni, <clears throat> tak?
Tak, bądźmy rezolutni w takim sensie, że no, Sokrates zawsze mówił, że wszystko należy kwestionować. No, zabili go za to koniec końców, ale, ale był szczęśliwy. Wszystko, wszystko zawsze należy rozważyć i to przede wszystkim samego siebie. Czy a może się mylę, a może mi się wydaje. I zabezpieczymy się przed dużą ilością nie, takich złych kroków w życiu.
Macieju, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Pytam Cię o ten, bo mamy te ludzie i pasja, nie wiem, czy widziałeś któryś materiał, który gdzieś tam puszczaliśmy.
Nie, nie. U mnie ciekawe to niekoniecznie są takie, co do przestrzeni publicznej się nadają. No, no. Coś do ciebie miała, a nie tam do drzewa. No to na bank coś musi być tam.
Ale
Że skądś ci musi, aby cię z kimś pomylił, bo coś kojarzy, no bo skoro tylko dla ciebie taki jest.
wiesz co, ja bo zleciało. To, to zawsze.
A ile nam poszło?